Dzisiaj sprawdzę, ile życia mają nowe brainroty, które będą musiały przejść ten tor przeszkód. I zacznijmy od najmniejszego z nich, czyli takiej małej myszki Pipi Corni.
Pipi Corni!
Ona jest mega słodka, ale ma bardzo mało życia i zobaczmy, którą przeszkodę przeżyje. O nie! Nasz pierwszy brainrot nie przeszedł nawet tych kolców. Ale może ta piłka Alessio sobie lepiej poradzi.
Alessio!
Dawaj, piłeczko, ty na pewno przejdziesz dalej niż Pipi Corni. Nawet wchodzisz na magmę, ale masz mało życia. I niestety drugi poziom cię pokonał. Ale te krzesło Karkirkur słyszałem, że jest bardzo silne.
Kir kur kar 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 kur kur kur.
Więc przetestujmy, czy faktycznie mam rację, bo z kolcami to on sobie na luzie poradził. Nawet przechodzi do magmy, ale o, kończy mu się życie na tych różach Withera. Więc przeszedł on aż do trzeciego poziomu. A tutaj mamy połączenie takiego delfina z bananem, czyli bananita dolfinita.
Ananita Dolfinita.
Jeżeli to jest taki delfinek, to powinien sobie dobrze poradzić w wodzie, ale tutaj jest magma i zabiera mu to strasznie dużo życia. On pewnie sobie gorzej poradzi niż Karkirkur, bo wywalił się tuż za nim na tych różach. A co jest z tym smutnym brainrotem Roberto?
Roberto!
On jest pewnie taki smutny, bo rozlewa mu się ten lodzik, ale nieważne, przechodzi całkiem dobrze, nawet na tej magmie i w sumie on ma największe szanse, żeby przejść jak najdalej. Udało mu się wejść na jagody, ale zginął! I tak jak na razie poradził sobie najlepiej. A ile życia będzie miała ta łopatka Agarini?
Agarrini Lapalini.
Ma już ponad dwa paski zdrowia, to powinno być wystarczająco, żeby przejść wszystkie przeszkody, albo i nie, jeden pasek już jej zszedł. A teraz najtrudniejsze zadanie, bo musi przejść przez te jeżyny i idzie dalej, ale nie! Łopatka nie dała sobie rady z tym poziomem, ale za to może taki gołąb w aucie to przejdzie.
Piccione macchina.
Tylko dlaczego on ma taką czapeczkę z mojego sklepu Pimpek Shop? Mam też takie fajne kubeczki i koszuleczki, ale nieważne, dawaj gołębiu, bo on jest bardzo szybki i w sumie powinien to przejść naprawdę łatwo. Tego gołębia naprawdę nic nie zatrzymuje, nawet to! I teraz jest już na laserach! Zaskoczyło mnie to, jak dobrze sobie poradził. Tylko że ten słonik będzie jeszcze lepszy!
Coco Fanto Elefanto.
Bo ta zbroja z kokosa powinna spowodować, że będzie przyjmować mniej obrażeń, chociaż na razie nie wiem, czy to się sprawdza, bo dosyć słabo mu idzie, chociaż przechodzi przez to na razie całkiem dobrze. Pytanie, jak sobie poradzi z laserami, bo Pigeone Makina nie dał rady! I on też zginął na ostatnim laserze! A sprawdźmy, ile życia ma ten Sigma Boy, czyli pingwinek!
Sigma Boy.
On ma aż 3,5 Pół pasków życia! Ty, to się może naprawdę udać. Żaden wcześniejszy brainrot tyle tego nie miał, a ten sobie przechodzi to na luzie. Nawet te widerowe róże nie zadały mu połowę jego życia. Ty, na tych laserach też to powinien przeżyć, chociaż nieźle go to porobiło, a ten ogień, a on może zginąć. I niestety skończyło mu się na tych ogniach życie. A ile życia za to będzie mieć ten hotspot?
Pot! Hospot!
On ma tego bardzo dużo, bo przechodzimy do potężnych brainrotów i tak jak myślałem, kolce oraz ta magma nawet nie zadało mu 10 serduszek. Ta kolejna przeszkoda również nic mu nie robi, nawet to. Ej, dobra, to tak dobrze idzie, że on powinien to przejść do samego końca, nawet do portalu, chociaż nie wiem, jest koło Sigma Boyu i ała, ała, dostaje cały czas i zginął. On był tak blisko, żeby przejść ten ogień, ale mu się nie udało. A co to jest za ogromny brainrot z językiem?
Linguale criminale.
To jest taki złodziej, który zjada wszystkich swoim językiem. Jakbym go zobaczył, to na pewno oddałbym mu wszystko, co będzie chciał. Tym bardziej, że spójrzcie na jego życie. On ma tego chyba z 5 pasków albo 6, już sam nie wiem. I przechodzi nawet te lasery, a ten ogień chyba też mu nic nie zrobi. On ma szansę to wygrać, tak? Ale tutaj jest jakaś ała, ała trująca woda i on chyba tego nie przeżyje. I niestety ta trująca woda okazała się dla niego za silna. Sprawdźmy w takim razie tą umięśnioną żyrafę, która wygląda jak u Din Din Dun.
Giraffe mafiosi.
Ale tak naprawdę to jest żyrafa z mafii. Ma nawet taki śmieszny wąsik i tak poza tym ma mnóstwo życia. Dlaczego ona ma aż 10 pasków? Przecież te brainroty się zaczynają robić praktycznie nieśmiertelne. Ja nie wiem, że tyle w ogóle się dało mieć w Minecrafcie i nawet te lasery nic jej nie robią. Bo ta żyrafa jest serio mocno silna i czekajcie, ona nawet przejdzie przez tą wodę, chociaż nieźle ją bije. I nie wiem, czy jej się uda, ale tak, wyszła stąd i przechodzi teraz na kaktusy, które raczej ją zabijają. Ale i tak udało jej się przejść najdalej ze wszystkich brainrotów. Ale ten krokodino ananasino wygląda, jakby miał ten tor przeszkód w małym palcu.
Croco croco crocolini ananasini.
Ma też taką skorupę, jak mają te krokodyle. To powinno mu nieźle pomóc, żeby przejść to do samego końca. W sumie zadaje mu to trochę życia, ale całkiem dobrze mu idzie, chociaż chwila. Te czarne życie, co się stało? Czemu on ma tego aż tak mało? I chwila, jest na tych laserach, ale nie! Pomimo tego, że miał dużo życia, to wywalił się na pierwszych laserach. A to jest Ballerino Lololo, jest taki umieśniony, że na pewno przejdzie do końca.
Ballerino Lololo.
Ona jest tak silna, że ma nawet taki super atak. I nie wiem, taki umieśniony brainrot to nie powinien mieć żadnych problemów z tymi przeszkodami. I w sumie miałem rację. Przeszliśmy już połowę zabezpieczeń, a ten balerino lololo cały czas ma mnóstwo życia, chociaż to się teraz zmienia. Czemu nagle ma go tak mało? Przecież jeszcze przed chwilą miał prawie całą ilość, a teraz on zaraz umrze! Zawiodłem się na tym balerino, bo pokonała go już ta woda! Za to Gararam Mararam na pewno będzie silniejszy, bo jest ich dwójka.
Garam mararam raraman mararaman.
I czy to oznacza, że będą mieli podwójne życie? No nie wiem, czy mają tego życia podwójnie, ale na pewno mają go bardzo dużo. Jak na to, że są takim brainrotem, to mu nic nie robi. W sumie tak naprawdę one są już tak silne, te brainroty, że wywalają się już tylko na końcu. Tutaj ten ogień, no coś tam im zadaje, ale nie do końca. Ta woda też prawie ich w ogóle nie mizia. Za to te kaktusy mogą się zrobić naprawdę zabójcze. On wpadł tutaj na dół i niestety tego nie przeżyje, ale czekaj! Jego pokonały te pioruny, na które stanął! Zostały nam same potężne brainroty, jak na przykład ten Centralucci Nuclearucci.
Centralucci nuclearucci.
Jaki on jest ogromny! I w sumie te wszystkie brainroty zaczynają się robić coraz większe. A szczególnie te ostatnie. Ja nie wierzę, oprócz tego, że są takie duże, to ich życie w sumie też jest dosyć wielkie. Tak jak przystało na te ogromne brainroty. Na razie ma ponad połowę, powinien dojść chociaż do tej ostatniej pułapki. Bo ten reaktor jest chyba dosyć silny, nawet pokonuje te kaktusy i jest na tych piorunach, ale one to już zadają obrzydliwą ilość życia i czekaj, on ginie! Był tak blisko, żeby dojść do ostatniego zabezpieczenia, ale mu się nie udało. Zostały nam już tylko 4 brainroty i co to jest za szklanka picia?
Brrr, esteh patipum.
To jest jakaś herbatka Estepatipum i tak naprawdę wygląda jak taka herbata, ma taką słomkę i limonkę, a poza tym żadne zabezpieczenie nie zadaje mu jakoś dużo obrażeń. I bardzo dobrze, Estepatipum, ty masz największe szanse, żeby przejść całe te zabezpieczenia, tak jak twoi koledzy brainroty. Jednak ty jesteś tak duży i tak potężny, że nie powinno to dla ciebie stanowić żadnego problemu. Ma ponad połowę życia, to jest chyba dosyć dużo, ale zaczyna go tracić i jest teraz na jakichś minach. A te miny to nie są żadne żarty i pokonały Estepatipum. Ale tego brainrota nic nie pokona, bo to jest Anpali Babel.
Anpali Babel, Anpali Babel.
I dlaczego połowa mojego ekranu to życie tego brainrota? Dobra, to się robi naprawdę potężne. Przecież wcześniej żaden brainrot nie miał tyle życia, a on akurat ma go aż na połowę naszego ekranu. Coś mi tutaj nie pasuje. Tym bardziej, że żadne z tych zabezpieczeń go nie pokona. Przecież on jest taki silny, że on z łatwością powinien tu przejść do samego końca. Traci troszeczkę życia i te pioruny to jest jedyne, co może go pokonać. I w sumie te zabezpieczenia tutaj, ała, ała, też nie, co się dzieje?
Ampali Babel przetrwał tylko połowę tych wszystkich min. A co to jest za nowy brainrot? Pierwszy raz go widzę.
Ireng reng rung ring rang rong wir.
To jest jakieś drzewo z wieloma stopami i jeszcze ma taki przerażający wygląd, ale mniejsza o to, patrzcie, ile on ma życia! To się w głowie nie mieści, to prawie wychodzi poza mój ekran. Tak jak ten poprzedni brainrot jeszcze miał dosyć dużą ilość życia, to tutaj już nie wiem, jak on tyle go zdobył. I ma ponad połowę, a jesteśmy już na końcu zabezpieczeń. Ten brainrot może okazać się serio zwycięski. Nie żartuję, te kaktusy nic mu nie robią, te pioruny też, a nawet i te miny, jak na nie wejdzie, to patrzcie na to. Chwila, czemu go tak nawalają? Coś mi się tu nie podoba, on teraz umiera! Przeszedł prawie do samego końca, ale rozwaliła go ostatnia mina. I został nam ostatni, najsilniejszy brainrot, rang, ring, reng, bus.
Rang ring reng bus ireng adalah sebuah anomali.
Jego życie jest tak ogromne, że nie mieści się aż na naszym ekranie! Jego jest naprawdę dużo i nic nie zadaje mu praktycznie życia. Przechodzi przez te jeżyny jakby nigdy nic, no bo to jest nieśmiertelny brainrot. Żeby go rozwalić, to trzeba się naprawdę postarać. I nawet ta woda niewiele mu zadaje, bo nie ma silniejszego brainrota niż on sam. On ma tyle nóg i wygląda tak przerażająco, ale czy na pewno przeżyje te pole minowe? Reszta brainrotów by się wywaliła, ale on, skoro jest takim kozackim autobusem, przetrwał to wszystko i dotarł do samego końca jako jedyny, najlepszy brainrot.